Gdy do końca roku pozostały tylko 2 miesiące, można się zastanawiać, ile jeszcze świetnych gier wyjdzie przed Sylwestrem. Cóż, odpowiedź brzmi całkiem sporo. Po krótkim urlopie poświęconym na zostanie gwiazdą filmową, Jeż Sonic powraca z nową grą, która wygląda równie efektownie. W Sonic Frontiers gracze będą mogli przemierzać wiele bujnych, trójwymiarowych światów, zbierając szmaragdy chaosu i ponownie ratując swoich przyjaciół. Gra Football Manager 2023, która pojawi się w sam raz na zimową przerwę w rozgrywkach i trafi prosto do PC Game Pass, da fanom szansę na pokazanie menadżerowi własnej drużyny, jak naprawdę się to robi. Korzystając z najnowocześniejszych analiz, ogromnej bazy informacji o zawodnikach, rozbudowanych opcji taktycznych i dobrego staroświeckiego instynktu, będziecie mieli szansę doprowadzić swoją drużynę na sam szczyt. Czas na coś zupełnie innego. Pentiment przenosi nas do małego bawarskiego miasteczka w XVI wieku, gdzie zachodzi wiele burzliwych zmian. Grając jako mistrz artysta, będziecie mieli szansę wpłynąć na bieg historii poprzez podejmowane decyzje. Dzięki oszałamiającemu stylowi graficznemu i wyjątkowemu założeniu, Pentiment zapowiada się zbyt dobrze, by nie sprawdzić go, gdy trafi do oferty Xbox Game Pass. Dla tych z Was, którzy lubią gry Call of Duty w wersji free-to-play oraz Battle Royale, Warzone 2.0 pojawi się w listopadzie. I chociaż oryginalne Warzone jest nieustannie aktualizowane i ulepszane od czasu swojej premiery, 2.0 wyznacza zupełnie nową erę dla serii i obiecuje ogromną, niesamowicie szczegółową nową mapę wraz z mnóstwem innych innowacji. Należąca do jednej z najlepszych serii kozich symulatorów, najnowsza odsłona Goat Simulator nadchodzi, by wywołać wszechobecny chaos. Tym razem będziecie mogli zebrać całe stado kopytnych stworów i grać w lokalnej lub sieciowej kooperacji. Oczywiście kozy uwielbiają rywalizować, więc czeka na Was wiele minigier, w których będziecie mogli zmierzyć się z przyjaciółmi. Najwyraźniej niektórzy z nas mają jeszcze kilka działających zakończeń nerwowych, więc The Dark Pictures Anthology powraca, by zniszczyć je swoją najnowszą diaboliczną odsłoną The Devil in Me. Tym razem grupa dokumentalistów zostaje zaproszona do miejsca znanego jako Morderczy Zamek i szczerze mówiąc, nie wiem, czego się spodziewali. Evil West to trzecioosobowa gra akcji, w której wcielamy się w kowboja polującego na wampiry i inne nadprzyrodzone monstra. I to naprawdę w niezłym stylu. Połączcie sześciostrzałowca z atakami wręcz i kilkoma nadprzyrodzonymi zdolnościami, by zmienić wrogów w lepką breję. Następnie zaciągnijcie się miarowo cygaretką i przygotujcie się na powtórzenie całej operacji jeszcze kilka tysięcy razy.
Pierwsza dawka akcji w Warhammerze 40 000 spodobała nam się tak bardzo, że wróciliśmy po więcej. Darktide, który trafia prosto do Game Passa na konsolę Xbox Series X i S oraz komputery PC, to pierwszoosobowa gra akcji, w której możemy stworzyć własną, niepowtarzalną postać, by stawić czoła siłom chaosu. Łącząc ataki wręcz z zabawą bronią, przyjdzie Wam walczyć w szybkich i intensywnych starciach, ale jeśli wraz z kompanami będziecie się nawzajem osłaniać, może uda się Wam zwyciężyć. Może. Grudzień rozpoczynamy w najgorszy możliwy sposób. Callisto Protocol sprawi, że trafimy prosto do kosmicznego więzienia bez możliwości ucieczki, akurat w momencie inwazji kosmitów. Co za przypadek. Spodziewajcie się, że sprawy w tym ponurym survival horrorze od twórców Dead Space przybiorą o wiele gorszy obrót, zanim w ogóle się poprawią. Jeśli marzy Wam się kariera od zera do bohatera, to Marvel ma dla Was propozycję w postaci taktycznej gry RPG Midnight Suns. Stwórzcie własną postać i połączcie siły z armią kultowych komiksowych bohaterów, próbując powstrzymać demoniczne siły Hydry, które rozprzestrzeniają się po świecie. Tego samego dnia powraca seria Need for Speed wraz z tytułem Unbound. Jak przystało na next-genowy tytuł, tym razem będzie dysponował sporą mocą. Jeśli jednak wasza wewnętrzna potrzeba szybkości jest zbyt silna, możecie zamówić ją już teraz w przedsprzedaży i uzyskać dostęp 3 dni wcześniej. Hello Neighbor 2 podnosi poprzeczkę w stosunku do pierwowzoru, dając nam do zbadania całą zamkniętą społeczność podejrzanych ludzi. Jeśli chcecie znaleźć metaforyczne trupy w ich szafach, będziecie musieli zmierzyć się z unikalną sztuczną inteligencją opartą na sieci neuronów, która kontroluje każdą z postaci i uczy się na podstawie waszych wysiłków. Pan Peterson i jego przerażający przyjaciele wkradną się do Xbox Game Pass już 6 grudnia. Na koniec roku będziemy mieli możliwość sprostać najnowszemu szaleństwu science fiction od współtwórcy Ricka i Mortiego, Justina Roilanda. Chodzi nam oczywiście o High on Life, serwujące nam rasę gadających pistoletów, całą masę dziwacznych obcych do pokonania oraz charakterystyczną dla serialu mieszankę specyficznego poczucia humoru i egzystencjonalnej grozy. High on Life będzie dostępne w Xbox Game Pass już od dnia premiery, czyli 13 grudnia. Niezależnie od tego, jak mija Wam rok, wygląda na to, że zakończy się on bardzo mocnym akcentem. Przynajmniej jeśli chodzi o gry. Jak myślicie, który z tych tytułów ma szansę na zdobycie miana Waszej osobistej gry roku? Dajcie nam znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Pa, pa!